Dziś zaczynamy od Koh Kradan, która przez wielu uważana jest za jedną z najpiękniejszych wysp tajskich. Ma 2 km długości i tylko pół kilometra szerokości, więc jest to bardzo malutka wyspa. Natomiast ponoć obfituje w fantastyczne plaże i świetne warunki do snorkelingu. Jest tam kilka miejsc, w których można spędzić noc. My jednak spędzimy tam tylko jeden dzień w ramach wycieczki jednodniowej. Na Koh Kradan można dostać się na wiele sposobów, z okolicznych wysp albo z lądu. Najpopularniejszy sposób transportu to tak zwane long tail boat, czyli łodzie z długimi ogonami. To ta łódź, którą widzimy z tyłu. Można również przypłynąć motorówką. Sposobów jest naprawdę mnóstwo, wszystkie znajdziecie u nas na forum, więc o, wpadłem w coś, więc się o tych sposobach rozwodził nie będę. Natomiast plaża jest rzeczywiście bardzo ładna. Wygląda tak.
Tym razem nasi dzielni reporterzy znajdują się na jednej z położonych na południu wysp Tajlandii. Koh Kradan to wyspa, na której praktycznie nie ma lokalnych mieszkańców, ale ma to również swoje reperkusje.
Specyfiką Koh Kradan jest to, że nie ma tutaj żadnego lokalnego ośrodka życia, żadnej wioski rybackiej, ani czegoś takiego. Są tylko 3-4 miejsca gotowe przywitać turystów. Jaki minus? Minus jest taki, że skoro nie ma lokalnego życia, to też nie ma lokalnego jedzenia i całe żarcie, które jest do skonsumowania, jest przygotowywane z myślą o turystach, jak również w cenach dla turystów. Także owszem, jest to miejsce w miarę bezludne, natomiast ze wszystkimi plusami i minusami.
Kilka przybytków oferujących schronienie turystom to niewiele, by uznać to miejsce za leżące przy jakoś znacząco utartym szlaku. Dorzucamy zatem wyspę Kradan do naszej listy i polecamy na przykład zabrać własny prowiant, czy może sprzęt do snorkowania, albo namiot? No dobrze, dość strzępić języka o wyspie bez mieszkańców, przenosimy się na taką, gdzie sytuacja jest odwrotna. Turystów można ze świecą szukać, przez co będąc tam mocno odczujemy bogactwo lokalnego życia. Nic dziwnego, dotarcie na Koh Libong jest dość specyficzne.
Adventure.
Yeah.
I made it.
<laughs> Yeah.
Na wyspie Libong bardzo popularne jest rybołówstwo, a w jej herbie występują dugongi, czyli wytępione przez człowieka w XVIII wieku syreny lub jak kto woli krowy morskie. Wytępione, ale nie tutaj. Koh Libong to jedno z niewielu miejsc, gdzie można je jeszcze spotkać. Koh Libong to nie tylko ryby. To także coś więcej, coś czego w Polsce raczej nie spotykamy.
Kauczuk, pozyskiwany z drzew w wieku pomiędzy 5 a 20 a 25 lat za pomocą nacięć w kształcie litery V, sok mleczny z kauczukowców zbierany jest do naczynia. Po kilku godzinach wlewa się go do beczek, oczyszczając ewentualnie wcześniej i następnie magluje na specjalnych stołach po to, by powstały takie właśnie kauczukowe maty. Nikt przecież samej czystej żywicy nie zakupi, a ta żywica, ten kauczuk strasznie śmierdzi. Skoro zapach nie najlepszy, trzeba uciekać do cywilizacji. Czas przenieść się na stały ląd.
Prowincja Trang słynie z chińskich wpływów. W związku z czym, jeżeli zaczynamy dzień od śniadania, najlepiej zjeść śniadanie w chińskiej dzielnicy i w chińskiej restauracji. Najbardziej polecaną jest ta za mną. Tutaj możemy spróbować prawie 80 rodzajów pierożków dim sum, a także innych chińskich potraw.
I to właśnie pierożki dim sum przygotowywane w bambusowych koszykach na parze są zazwyczaj podstawą śniadań w Trang. Śniadania są też tutaj najbardziej ekscytującymi posiłkami, do których często podaje się kopi, czyli mocną kawę ze skondensowanym mlekiem. Mieszkańcy prowincji jedzą nawet 8 posiłków dziennie. W XVIII i XIX wieku przemysłowy charakter Trang ściągnął tam tysiące Chińczyków. Mając to na uwadze oraz dodając fakt, iż żyje tam dużo tajskich muzułmanów, Trang ma niezwykle bogatą i różniącą się od pozostałych części Tajlandii kuchnię. Wizyta w Trang nie byłaby kompletna bez odwiedzenia chińskiej świątyni i złożenia ofiar, np. kadzidełek czy ciasta w intencji udanej podróży. Kulminacyjnym momentem wizyty w świątyni jest zakupienie i spalenie petard, żeby odstraszyć złe duchy. Spodobało się? Już niedługo wracamy z kolejnym odcinkiem naszej podróży po Tajlandii. Nie zapomnijcie zasubskrybować, by tego nie przegapić.